Halo, halo, cześć, dzień dobry. Dzisiaj sobie nagrałem tylnią kamerą, zobaczymy, jaka będzie jakość. Dawajcie znać w komentarzu, czy ta jakość Wam już odpowiada, czy jest ok. Troszeczkę odsłoniłem okno, ale dzisiaj bardzo ważny temat, więc nie będę przedłużać. Jest taka kwestia, że dużo osób zamartwia się, jeżeli, jeżeli w drodze do swojego celu, do swojego sukcesu, do swoich planów przytrafiają się trudności. I uwierz mi, im większe te trudności się przytrafiają, tym my stajemy się bardziej kuloodporni na dane zadania. I druga kwestia jest taka, że im większy szczyt chcesz zdobyć, tym więcej się tego będzie pojawiało i tym, tym bardziej będzie to bolesne. Więc ty, jako osoba, która kreuje jakąś wizję swojego życia, musisz się na to wszystko uodpornić. To jest do przepracowania. Być może będziesz potrzebować wsparcia, chodzić do jakiegoś psychologa, być może będziesz w stałym kontakcie z jakimiś osobami, które robią to samo co ty, wsparcie bliskich i róż, różnego rodzaju rzeczy, które mogą cię wesprzeć na duchu. Bo pamiętaj, że każdy cel, cokolwiek osiągamy, w jakiejkolwiek dziedzinie, są koszty alternatywne. Są koszty w postaci hejtu, są koszty w postaci jakichś trudności, wyzwań i uwierz mi, jeżeli chcesz prowadzić dochodową firmę na jakimś takim już sensownym etapie, kiedy te liczby zaczynają się zgadzać, to tych problemów się często mnoży. I być może dzisiaj, być może dzisiaj jakieś problemy wydają się dla ciebie trudne, a one za kilka lat z perspektywy czasu będziesz mieć nowe problemy dużo większe i te obecne problemy będą się wydawać błahe, tak? Że będą już prostsze do rozwiązania i będziesz w stanie na przykład koledze dać receptę, jak dany problem rozwiązać w trzydzieści sekund, a on nad tym, przypuśćmy, główkuje od trzech tygodni. Więc e, tak to jest z problemami. Im jesteśmy starsi, tym mamy więcej doświadczenia i, i rozwiązanych problemów, więc jesteśmy sobie w stanie lepiej z nimi radzić. Ale e, to, co chcę Ci przekazać jako taką główną wartość, to to, żeby się nigdy nie martwić. Nigdy nie martwić. To są takie bieżączka, codzienność e, i zdarzają się hejterzy, zdarzają się jakieś porażki w projektach. My nie jesteśmy superbohaterami, my mamy dowozić wartość, ale nie, to nie będzie tak, że ty zawsze wygrasz dane starcie, zawsze dotrzymasz jakiegoś projektu na fajnych liczbach, ponieważ rynek ma w sobie wiele elementów losowości. Gospodarka jest mocno nieprzewidywalna i jest dziesiątki czynników albo i setki, które mają wpływ na udany wynik kampanii. I ty możesz włożyć w daną kampanię serce, zaangażowanie, pracę, czas ludzi, a i tak ponieść klęskę. Nawet jeżeli już działałeś w podobnych sektorach, masz doświadczenie w branży, to możesz postawić nowy projekt i on się zawali. Musisz sobie z tym radzić i wiedzieć o tym. I to było dla mnie, nie pamiętam kiedy do tego doszedłem, ale to było dla mnie bardzo uwalniające, że my jako firma nie musimy zawsze dowozić. Nie ma się czego wstydzić, jak jest jakaś porażka, bo porażki się w życiu zdarzają. Chodzi o to, żeby długofalowo zachować jakiś wizerunek, budować te nazwisko, e, poszerzać swoje portfolio sukcesów, ale nie martwić się takimi faktami, że, że coś ci nie wyszło chwilowo, że, że jakiś projekt został e, niedokończony, zepsuty, ktoś coś zawalił, bo finalnie w tym całym rozrachunku chodzi o to, żeby z roku na rok być lepszym, żeby progresować, żeby mieć większe umiejętności, ale nie przejmować się ani porażkami, ani hejtem, ani wszystkimi przeciwnościami losu, bo to, co ktoś o tobie myśli, to jest jego punkt widzenia. On, ten punkt widzenia nie powinien wpływać na ciebie pod warunkiem, że masz określone wartości moralne i etyczne. Jeżeli masz jakiś system wartości zbudowany i wiesz, że postępujesz słusznie, etycznie, zgodnie ze swoimi normami, to zdanie innych nie powinno mieć na twoje działania żadnego e, odzwierciedlenia, chyba że uznasz, że dana krytyka jest krytyką konstruktywną, która jest w stanie pomóc rozwinąć twój biznes. Bo czasami zdarzają się naprawdę fajne, merytoryczne komentarze oparte o krytykę, ale dające wiele ciekawych przemyśleń, gdzie rzeczywiście jesteśmy w stanie podnieść, sprogresować w naszą firmę, nasze działania, nasz marketing, dzięki temu, że ktoś dał fajny, merytoryczny komentarz, w którym nas skrytykował i to wtedy ma sens, tak? Tak jak na przykład parę, montujemy teraz rolki, w, w dniu nagraniowym był bardzo duży wiatr i mamy bardzo słaby dźwięk. I jeżeli ktoś by mi powiedział: Tomek, ale ty masz słaby dźwięk, dziadostwo, to to nie jest krytyka, którą e, ja powinienem tego człowieka zganić, tylko e, to jest konstruktywna krytyka, czyli taka, którą powinienem sobie to wziąć do serca, I po pierwsze, być może zadbać o lepsze warunki pogodowe, nagrać w inny dzień, być może lepszy mikrofon, być może lepszy telefon i tak dalej. I, i zbiór tych aktywności, które musisz wykonać, żeby było lepiej, jest, jest tego często dużo. I ważne, żebyśmy my jako twórcy, jako twórcy internetowi progresowali, ale nie możesz budować firmy patrząc na opinię innych ludzi. Krytyka się zawsze zdarzy, raz będzie jej mniej, raz będzie jej więcej i musisz sobie z tym radzić, jeżeli chcesz się wspinać na kolejne szczebelki. Niektórzy nie lubią, tak jak ja, błyszczeć przed kamerą, pojawiać się regularnie, dzielić się wiedzą. To jest zrozumiałe, że nie każdy jest do tego stworzony, nie dla każdego jest to pasją, tak jak dla mnie, więc każdy ma jakiś inny model. Ale osoby takie bardzo aktywne w internecie, one będą często narażone na większą ilość tych negatywów, tych sytuacji spornych i po prostu krytyki, tak? Więc musisz przepracować sobie takie bariery, bo to jest bardzo ciężka bariera w głowie, nie każdy jest w stanie ją przepracować tak szybko. Niektórzy dochodzą do tego Bóg wie ile czasu, a tak naprawdę chodzi o to, żeby otworzyć komputer, tego LinkedIna, Facebooka, kliknąć, napisać pościk, opublikować, kliknąć opublikuj i, i, i tyle. I niech leci to w powietrze. Ja jak wrzucam jakiś post, to nawet w tej chwili nie czytam komentarzy, tylko gdzieś tam zbiorczo, na przykład po, po paru godzinach, nie wiem, wrzucę post o czternastej, to o dwudziestej sobie sprawdzę, czy coś tam się pojawiło. Jak mi wyskoczy powiadomienie oczywiście, bo sam z siebie to już zapomnę, że coś wrzuciłem. Ale chodzi o to, że ja mam totalnie wywalone po publikacji, co ludzie myślą na ten temat. Jedni myślą dobrze, inni źle, ale nie powinno to wpływać na efektywność mojej pracy, rozpraszać mnie w jakichś aktywnościach, gdzie ja robię jakieś skomplikowane procesy, a jakiś dureń coś skomentuje, nie? I to może mnie wyprowadzić na jakiś czas z, z takiego rytmu pracy, do którego później ciężko wrócić. Dlatego skup się na tym, żeby takie wszelkiego rodzaju powiadomienia, aktywności ignorować. Jest to, to do nauczenia, jest to do wyrobienia. Tak samo ktoś do ciebie pisze, nie musisz mu odpisać od razu. To jest bardzo duży problem u wielu ludzi. Musisz się nauczyć odpisywać wtedy, kiedy ty masz czas, kiedy ty masz chęci w ogóle, bo nie każdemu chcesz odpisać. Pamiętaj, że stając się większym twórcą, tych pytań jest sporo. Ja na przykład ledwo wyrabiam, ale też nie odpisuję na wszystkie. Jakieś maile czy coś. Na komunikatorach staram się odpisać wszystkim, ale powiem Wam, że na maile czasami mam problem, żeby wszystkim odpisać. I są też moje maile bez odpowiedzi, jeżeli coś nie jest dla mnie priorytetowe.
Dlatego e, taka, e, musisz myśleć takimi kategoriami, że e, skup się na priorytetach. To jest twój czas, ty pracujesz, ty możesz stawać się lepszy, zyskiwać doświadczenie, bo jeżeli robisz coś długo, dzień po dniu, dzień po dniu, dzień po dniu przez długi okres czasu, to stajesz się specjalistą. Każde oderwanie od twojej czynności, robienie rzeczy niesłusznych, wykłócanie się z hejterami, e, odpisywanie na maile, które nie mają aż takiego priorytetu, znaczenia w twoim biznesie, to marnowanie czasu i rozpraszanie się. I musisz też takimi kategoriami myśleć. I jeżeli chcesz iść w takim kierunku jak ja, gdzie rozwijamy się internetowo, to musisz małymi kroczkami, małymi kroczkami. Po pierwsze, zacznij od publikowania tu i teraz z tym, co masz, wyciąg telefon, nieważne jak masz słaby telefon, nagrywaj nim. Potem stabilnie, kiedy pojawią się pieniądze, ulepszaj, ulepszaj. Ja dzisiaj mam jakiś tam flagowy, najlepszy model, jaki był w sklepie, ale dopiero po pięciu latach prowadzenia firmy ja sobie pozwoliłem na takie coś i to też raty zero procent, bo nie chciałem wydawać kapitału, nawet zero złotych wkładu. To jest fajne, że osoby bogatsze mają łatwiej z kupowaniem różnych rzeczy. To jest bardzo ciekawy wniosek, bo osoba biedna często musi zbierać i tak dalej, nie przyznają jej pożyczki. Osoba, powiedzmy, bogata, e, <laughs> nie musi nawet wkładu, zero złotych wkładu. Poszedłem, wziąłem. Momencik, bo dzwoni mi domofon. Dobra, już jestem. Listonosz wybił mnie z rytmu, będę musiał to zmontować, pociąć. E, e, wracając do, do naszego tematu głównego. Jeżeli e, robisz coś przez długi czas, zyskujesz niezbędne doświadczenie, które czyni cię specjalistą. I e, większość osób nie dotrwa do tego momentu nawet, bo będzie się rozpraszało. Ty musisz nauczyć się pracować w skupieniu. E, I każdy z nas ma tym, w tym problem i należy się w tych tematach szkolić, aby coraz lepiej pracować na pełnym skupieniu i nie rozpraszać się, bo to jest najcenniejszy walor w projektach, które realizujemy. Czyli takie ciągłe dążenie do wydłużania okienek, w których my jesteśmy w stanie pracować na pełnym skupieniu. Bo uwierz mi, w ciągu pięciu godzin, jeżeli pracujesz intensywnie przy komputerze, jesteś w stanie naprawdę dowieść bardzo dużo, bardzo dużo, tylko musisz być skupiony. A jeżeli ty pomiędzy, te, pomiędzy to wszystko wsadzisz Facebooka, Instagrama, scrollowanie TikToka, to okaże się, że bardzo dużo czasu ci ucieka i nawet większość tego czasu ci ucieka, a my jako przedsiębiorcy często na ten czas narzekamy. Musisz sobie tak e, nauczyć się pracować, żeby mieć tą, tą kompetencję, tą umiejętność e, killowania feedów, czyli pozamykania tego wszystkiego, nie scrollowania, Nie czytania wiadomości, nie odpisywania, bo wtedy jesteś w stanie naprawdę dowozić. A te firmy, które będą dowozić, e, długoterminowo będą wyprzedzać te większe korporacje i tak dalej, które mają usystematyzowane struktury, procesy i to wszystko mają poukładane. E, a ty, e, pracując na pełnym skupieniu, jesteś w stanie osiągać dużo lepsze rezultaty. Więc zastanów się i też wybieraj mądrze. Jeszcze taki ostatni wątek ci wtrącę. Idź w kierunku tego, w czym jesteś dobry. Ja mógłbym dzisiaj napierniczać nie wiadomo jakieś cold maile po firmach i tak dalej. Mógłbym inwestować w idealny design strony, ale to nie jest to, co czuję i to, co jest spójne ze mną. Nie jest to też etap właściwy ku takim działaniom. I ja wolę się skupić na marketingu i dowożeniu dla Was codziennie merytorycznych treści. Bo tak naprawdę ja wrzucam filmy codziennie, już, już blisko pół roku, za piętnaście dni będzie pół roku. To była niesamowita charówka, ale odnotowaliśmy wzrost przychodu rzędu pięćdziesiąt procent, tak? Poświęciłem pół roku pracy i mamy te wzrosty na poziomie pięćdziesiąt procent. I teraz, jeżeli na przykład w roku uda mi się zrobić sto procent, mo- możliwe to jest wszystko, to czy było warto pracować ten rok? No myślę, że warto. Zdecydowanie wyprzedzamy wtedy inflację. Jest to bardzo fajny wynik, podwojenie przychodów rok do roku. I możemy ten trend utrzymać, bo mamy już lepszą wiedzę, lepsze procesy, coś przetestowane, zwalidowane. Ja dużo rzeczy wprowadziłem w tym roku w firmie, których nie robiliśmy wcześniej i to fajnie działa i zwraca nam reklamy, docieramy do dużo większej puli ludzi. Między innymi dzięki tunelom sprzedażowym, które buduję, które ulepszam i sprawia to, że wydłużam, że ta wartość koszyka klienta w czasie, ona bardzo mocno fajnie sobie wzrasta. I dzięki temu jestem w stanie mm, czerpać z jednego klienta duże, duże, sensowne przychody, co byłoby niemożliwe, gdybym tylko reklamował się na landing page z ofertą, tak? Więc musisz wiedzieć, na jakim etapie, kiedy, do kogo, e, do kogo mm, skierować swój komunikat. Nie będę przedłużał. Bardzo dla mnie jest teraz cenne, bo nagrywam tą tylnią kamerą, czyli tą najlepszą, żebyście w komentarzach napisali, jak Wam się podoba jakość, czy ona wzrasta. Dzisiaj co prawda jest pochmurno, a nie mam włączonych tam lamp, no jakieś tak zwykłe światło w pokoju, ale nie mam dedykowanych lamp. I, i z, z pola nie ma, z podwórka, z pola, jestem z Podkarpacia, to tam pola się mówi, jest normalne takie światło dzienne, ale zachmurzone, więc powiedz mi proszę, jak to wygląda pod kątem jakości. Będę bardzo, bardzo wdzięczny.